Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie z ogrodu Zielonego Okna. Zaczynamy, słuchajcie, od bananowca, który tu rośnie, mi się wydaje, z sześć siedem lat. I on w ogóle nie jest na zimę przykrywany. Nie wiem, ile on może mieć, z sześć metrów, wysoki. Wiadomo, że jeszcze jest, to są jeszcze młode liście. Długo było w tym roku również zimno, no ale zobaczcie, wszystko fajnie rośnie. Ja tutaj w ogóle nie podlewam. Staram się tylko regularnie dosypywać skoszoną trawę, która jest tutaj pod dostatkiem. Nie nawożę również, wydaje mi się, że to wystarczy, bo skoszona trawa, kiedy ona fajnie przegnije i kiedy ją zmoczy znowu deszcz, to wszystkie składniki odżywcze wpadają w korzenie i roślinka je przetrawia. Zobaczcie. W sumie myślałem, żeby jednego wziąć tam do środka, do ogrodu, ale Marta i Balbina na pewno nie zostawiłyby tego w spokoju. Również bambusy w tym roku popuszczały fajne pędy, grube pędy, ale nie są to pędy, jakie były w tamtym roku, z tego względu, że w tym roku susza, mało deszczu. Podlewałem to lekko, ale no tak nie za bardzo. No trudno się mówi. Nic na siłę. One teraz trochę też rzuciły tamte liści z tamtego roku, ale sobie fajnie rosną. Spokojnie, wolno. Zobaczcie, jakie grube kije. To jest z tamtego roku. No w tym roku takich batów już nie ma, co w tamtym roku były. Zobaczcie. W sumie bambus to jest roślina ba- bardzo inwazyjna i potrzebuje taki bambus, wiecie, jakiejś ochrony korzeni, jakiś, jakiś barier. No ale tutaj on się jakoś nie chce zbytnio mocno rozrastać. Nie ma tu w ogóle żadnych odnóg, wszystko jakoś kłębi się tutaj, słuchajcie, tylko i wyłącznie w tym tutaj o punkcie. Tam trochę idzie może na bok, ale tak, żeby się tutaj rozprowadzał, rozrastał. Naprawdę nic. Stronka na bel powoli już przekwita. Robią się takie żółtawe liście. Kwiaty. Muszę ją podlać, ale w tym roku naprawdę ogromne, ogromne kwiaty. Zamówiłem trzy chyba nowe stronka na bel z polskiego sklepu ogrodniczego sadowniczy kropka p l.
Zobaczycie, kupiłem kilka fajnych jeszcze innych roślin. Jak przyjdą, to wam pokażę. Tutaj Limelight. Słaby w tym roku. No i to The Bubblegum. Jeden tamaryszek przekwitł już w kwietniu, a to jest inna odmiana. I patrzcie, jak on pięknie kwitnie i ile tutaj much i zapylaczy na nim siedzi. Bardzo mi się tamaryszek podoba. Polecam do ogrodu. Tylko taką ma formę dziwną, wiecie, bo on tak rośnie, taki jest rozwalony. Ja tutaj w sumie chciałem, chcę to związać, podwiązać i tak dać bardziej do, do tej siatki tam z tyłu, do ogrodzenia, żeby to się trzymało jakoś kupy. No ale najważniejsze, że robi cień dla funki i dla brunner. Ze sklepu internetowego ogrodniczy kropka p l kupiłem właśnie takie modrzewie na, na palach. No i posadzone są, są dobrze podlane. Ja tutaj muszę jakąś dać fajną, jakąś fajną jeszcze taką, taki patyk czy coś, tyczkę, żeby się fajnie prosto trzymały. Niestety ten drugi jakoś troszeczkę gorzej wygląda. Nie wiem, czym to jest związane, ale wiecie, były podlane, wszystko wsadzone szybciutko. I niestety jest jak jest. Tutaj rabata trawiasta. Wszystko się fajnie rozrasta. Czosnki w, w kwitnieniu. Tutaj mamy nagietki, będą kwitły. Znaczy kwitną nagietki. To to tutaj takie dzikie malwy. Mamy również młode łubiny. Tam są też nagietki. Tutaj coś było też bardzo ładnego, ale już przekwitło. Kosmosy. No i trawka, trawki sobie ładnie rosną. Tutaj właśnie ktoś mi pisał, że to jest len. Zostawiam, niech się rozsiewa, bardzo to fajnie wygląda. Rozplenice wzięły się do roboty, miskantusy również. Podlewałem to kilka dni temu, no ale trzeba będzie znowu podlać. O, tutaj już rozplenica wypuszcza kwiaty, znaczy kwiaty, te pióropusze. Tam na razie jeszcze nic nie widać. Stypy, stipty czy stypy. Ale wiecie co? To się tak bardzo rozrosło z takich malutkich sadzonek, że to jest normalnie szok. No i plan jest taki, że ta rabata będzie połączona z tą. Taki będzie tutaj kwadrat. I tutaj już powoli rozkładam kartony, rzucam trawę skoszoną, żeby stworzyć do jesieni takie, wiecie, już miejsce pod, pod yy, rabatę. Tam mamy z tyłu rozchodniki, te dzikie jeżyny, wszystko zarastają. No ale mam nadzieję, że mi się uda tutaj to do jesieni wszystko fajnie przykryć. Jeszcze do tego przysypać trawą, żeby się tutaj stworzyła fajna, wiecie, ściółka pod rabatę. No oczywiście i piękne supertunie. Tutaj się też zaczyna powoli wszystko już y, z tymi na przykład szałwiami muszkatołowymi kończyć. Ja tutaj wycinałem już kocimiętki, wycinałem szałwie, teraz tutaj z tej strony muszę wycinać. Dziękuję za podpowiedź, że to jest czarnuszka. Ona się fajnie sama rozsiewa. Niech się rozsiewa. Bardzo dużo przyciąga zapylaczy. To jest mój główny cel. Tutaj mamy rozchodniki. Ja nie wiem, wiecie co, czy ja mogę te bodziszki przyciąć, bo one takie są wyschnięte, że może przydałoby się je, słuchajcie, żeby, żeby przyciąć. Z tyłu mamy jeżówki białe, tam są jeżówki czerwone, tu takie są jakby łososiowo-różowe, tam o z tyłu może zajdziemy za chwilę. Gipsówka, kłosownik już przekwitł, też trzeba będzie go przyciąć. Tutaj o, kolejna supertunia potrzebuje pić, bo już powoli wysych, wysych, wysychają jej te y, najstarsze liście. Tutaj mamy mm, hortensje, w tym roku dużo, dużo większe. Czekamy powoli na kwiaty, powoli kwiatki już wychodzą, super. Tutaj coś się też dzikiego wysiało. Muszę tutaj wpaść, wiecie, ale tak było gorąco ostatnio znowu, że szok. Tutaj mamy dwu, dwa tygodnie temu posadzone supertunie. On na początku tak jakby mało kwitły, ale słuchajcie, dostały już dwa razy nawóz, albo nawet trzy razy nawóz. Zobaczcie, jak się pięknie rozrastają. Zaczynają już naprawdę bardzo fajnie te donice zarastać. Tutaj też fajnie czeka na mnie banan, żeby posadzić do dużej doniczki. Postawić gdzieś w fajnym, słonecznym miejscu, żeby rósł. Fajne są te osty, słuchajcie. Nie wiem, czy one się rozsiewają. Jeżeli tak, to dobrze. Tutaj będzie fajna duża rabata, to będzie miejsca bardzo dużo. Rudbekie, juki, o, brugmansje.
Powoli się zjadają, mimo tego, że dostawało ostatnio jeść. Muszę je oczywiście dzisiaj może wieczorem, albo może dzisiaj wieczorem wybiorę się znowu na rower, nawieść, ale za chwilę je podleję. Tutaj moja, moja poleciana konstrukcja. Piękne supertunie. Sagowiec. Zimował na, y, przez zimę na dworze. Pięknie rośnie. Patrzcie, to jest dwutygodniowa przez rozsadzona, przesadzona supertunia. No i brugmansje. Moje ulubione drzewa. Paulownie. Tutaj też już fajnie zaczynają kwitnąć, już przekwitają nawet. Muszę je podlać za chwilę. Patrzcie, jakie wielkie drzewa też dostają wodę. Ja wam coś pokażę tutaj. Tutaj wysiałem trochę takich dzikości. I ja już wiem, że to jest ogórecznik. Dziękuję bardzo za podpowiedzi. Bardzo fajne kwiatki, bardzo ładne. Mamy takie dzikie malwy. No mało tutaj, słuchajcie, wyrosło tego wszystkiego. Z tego względu, że tutaj tak rośnie koniczyna i ta babka lekarska, że normalnie szok. Tutaj też coś wyrosło. No i malwa. I tu mam posadzone bzy. I więcej nic nie wyrosło. A tam z tyłu też sadziłem tyle różnych rzeczy i nic nie wyrosło. Nie wyrosło nic. Fajnie robi się, słuchajcie, tutaj coraz więcej cienia, co mnie bardzo cieszy. Kaczki mają cień i te rabaty będą miały też troszeczkę więcej cienia. Mówiłem wam albo nie mówiłem, że mi Riki połamał paulownię, tak się drapał. No i patrzcie, jak to szybko odbija. Te dziki może tutaj poobrywam, żeby to raczej szło, wiecie, w górę niż w boki. I te poboczne też powyrywam. Można by było je w sumie też wsadzić, słuchajcie, do wody, czy nawet do ziemi z takim tym swoim, z taką swoją tą o piętką i one powinny wypuścić korzenie. Ale na razie nic tutaj nie cuduję. Tylko pooprywam te boczne pędy i niech on idzie w górę. No, tutaj jest dramat w sumie. Dramat jest z tego względu, że tu jest tak gorąco, że mi tutaj wszystko wysycha. Mimo tego, że podlewam. A to, to rzucę tutaj, co z ziemi wyszło, niech w ziemię wraca. Tutaj te tritomy, coś tam wychodzi, ale też bardzo słabo.
Bodziszki też bardzo słabo. Co jeszcze tutaj dobrze rośnie, to są te jeżówki posadzone. A tam jaki, patrzcie, rośnie mlecz czy coś w tym stylu. I to są słoneczniki bylinowe. Dziękuję za podpowiedź. Ja wiedziałem, ale zapomniałem, że zamówiłem. No, to niestety też nie za bardzo. Patrzcie, jak to się wszystko pięknie rozrasta. To są supertunie posadzone tydzień temu w piątek. One takie były jasne na początku, ale potem się, potem się fajnie... Yy, mi się wydaje, że one już popuszczały, wiecie, te korzenie boczne, że już się powoli zaczynają rozchodzić w donicach i wyglądają coraz lepiej. Te są dwa tygodnie, a te są tydzień w donicach. No i ta tutaj piękność, to ona już jest chyba od kwietnia czy od marca. O, fajnie to wygląda. Tutaj wycinałem wczoraj. Jeszcze zostało, to przyjdzie, wszystko pójdzie na kompost. Taką jedną kocimiętkę, tą wysoką Workers Low, czy coś w tym stylu, nie wiem jak to się nazywa. Tutaj troszeczkę tak rozsypywałem, żeby się fajnie poroz, żeby się fajnie porozrastała. O, patrzcie, jaka tam dzika, wielka y, pszczoła siedzi. Czarna. Są kłosowce. To też fajnie zaczyna rosnąć, kwitnąć. Patrzcie, ile tego tutaj jest. Cudownie, cudownie. Też dwutygodniowa supertunia, rudbekie zaczynają kwitnąć. Muszę teraz tutaj kocimiętki przy, przy, przytnąć. To jest też dwutygodniowa supertunia. No i patrzcie, to jest ten modrzew, ten drugi na pniu. Zobaczcie, on chyba wyschnie, albo już wysechł. Widzicie? I on był tak samo był posadzony, był podlany i niestety jakoś tak słabo. O, rudbekie, rudbekie, jeżówki. Patrzcie, jak ładnie. Ale zobaczcie, jak gorąco było, bo aż się tutaj listki poprzypalały. Bzz, bzz.
Trypty wycinam stare, tutaj kładę. Jak mówiłem, co z ziemi wyszło, niech do ziemi wraca. Wycinam regularnie, żeby wychodziły nowe, młode kwiaty. No i tutaj mamy o supertunię, też fajnie rosną. Wy możecie teraz tutaj ocenić, czy urosły od ostatniego filmu. Powoli robi się naprawdę kolorowo. Patrzcie tutaj, o, jaka impreza. Tam jeszcze muszę te senecio posadzić. Wszystko fajnie rośnie. Mimo tych upałów. No ale mówię, muszę podlewać non-stop. Przestawiłem jedną donicę z tymi supertuniami żółtymi, żeby miały więcej miejsca, bo tam przy tym wielkim garnku tak zachodziły jedne na drugie, było, nie było tak, tak wiecie, zbytnio fajnie. No i tutaj musiałem, słuchajcie, postawić tą siatkę, bo mi kury wchodziły ciągle. Wykopywały mi wszystko. Też tu gorąco. Nie za bardzo to wszystko chce tutaj rosnąć. No zobaczymy, co będzie, to będzie. Jak nie, to się za rok tu posadzi koci miętki, czy rudbeki, jeżówek i będzie też spoko. Jeszcze